Siemaneczko ziomeczki, to ja. I to jest odcinek, w którym chciałbym wam powiedzieć, yy, co byście chcieli, żebym ja nagrywał. Mam tutaj pewne gry, bo mówię, Terraria. Nakręcę specjalne odcinki i tam będziecie dawać łapki w górę. Trzy łapki w górę, to, to wtedy będę wiedział, że chcecie, żebym nakręcał to. Lub piszcie gry, które chcielibyście, żebym nagrywał. O, i jeszcze od razu powiem, kiedy, co planuję nagrać. W piątek. W piątek to będzie, poczekajcie. trzynastego listopada dwa tysiące piętnastego roku będę planował nakręcić drugi odcinek z drapek. To już będzie ostatni odcinek z drapek. I teraz mam do gry. Tutaj napiszę w komentarzu i porobię odcinki, gdzie indziej przypuśćmy napisałem League of Legends. Macie tam dać trzy łapki w górę, wtedy będę nakręcał dany materiał. O, i jeszcze yy, wiadomość, że będę wyzwania i pytania, piszcie w komentarzach, a i będę je nakręcał, jeszcze nie wiem kiedy, ale na pewno je nakręcę. Znaczy, pewnie je nakręcę, więc piszcie. Dobra. Więc to na tyle. Ja wam napiszę w komentarzach, dam wam te odcinki, powysyłam i będziecie mieli. No to jeszcze raz dzięki za suby, za łapki. Proszę o jeszcze więcej, bo będziemy po prostu się cieszyć, a jak będzie dobijemy dziesięciu łapek w górę, to po prostu będzie intro. Tylko takie nie intro, intro, tylko takie, takie... A w sumie zobaczycie. dziesięć subów, no, pomyliłem się, przepraszam. dziesięć subskrypcji, przepraszam. dziesięć subskrypcji. Spróbuję, postaram się zrobić intro do moich odcinków. Oczywiście. No to zapraszam do lajkowania, subowania, komentowania. Dobra, i to będzie na tyle odcinek. To jest odcinek, na którym wam chcę o tym powiedzieć. Więc cześć. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w kciuka w górę i subów i komentarze, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Cześć.